Szlag trafi. A cóż tu się dzieje, Wielkanoc? Młody, chodź no roz dwa. Chodź no tu. Zobocz, he? Mie podkusiło, żeby za mleckiem iść zajrzeć do kawy. Wisz co? Nie rōb już tyj kawy. Idź powiedz Włodkowi, że jedzie na jedno budowę. Coś ty, go tu nie zostawię. Szlag trafi. He. Ja by sie dowiedzioł, że tu taki tuwor jest w tyj lodówce, to ôn by jōm łyknōł w całości, nawet by jej nie ôtwiyroł. He. Bym sie później kobicie nie wypłacił. Tu jest tuwaru za 1500, jak nie lepij. Musiołbym te moje dwa wieprzki bić i ôddawać kobicie. He. Nie ma co ryzykować. Wolołbym, młody, chyba granata rozbezpiecać, jak Włodka zostawić tu na tyj robocie samego, he, z tobą. Dej spokōj. Bym sie do jesieni nie wypłacił. Jeszcze te moje wieprzki dobrze nie ôdrosły, musiołbym je tuc. Jerōn szczeli takõ robotę. Jak nie całe półki z alkoholem, to teroz lodówka załadowanŏ, aż sie półki powyginały jak łuki. Idź Włodka zagnōj do busa. Powiedz mu, że jŏ zadecydowałem, że jedzie na inną robotę. Nie ma co ryzykować, chłopie. Jeszcze tam widzę, nawet musztarda jest schowanŏ. Nie, nie, wołaj go na busa, jŏ go zawozę. He, he.